Cześć, witajcie, z tej strony Kuba1qba. W dzisiejszym odcinku testujemy to chińskie pudełeczko, które kosztuje niewiele ponad 100 zł, a w awaryjnych sytuacjach może uratować wam życie. Mamy tutaj survivalowy zestaw przetrwania, w którym Chińczycy zmieścili najpotrzebniejsze gadżety, które pomogą nam przetrwać. Zobaczmy sobie teraz, co znajduje się w środku. Otwórzmy teraz to sobie. Jak widzimy, pudełko wypchane jest gadżetami po same brzegi. Mamy tutaj też gąbkę, by nasze gadżety się nie poobijały oraz żeby ewentualnie mogła wchłonąć wilgoć. Myślę, że teraz po kolei omówimy sobie funkcje tych wszystkich gadżetów. Pierwszy gadżet to duże krzesiwo magnezowe, do którego producent dołączył miarkę, która może również pełnić rolę klucza płaskiego. W porównaniu do krzesiw, które pokazywałem wam wcześniej, jest ono bardzo duże, więc krzesanie jest tutaj dość łatwe. Krzesiwo magnezowe ma taką przewagę nad zapalniczkami, że możemy je sobie na spokojnie zmoczyć, a ono dalej będzie działać. Sprawdźmy sobie teraz, czy w praktyce da się tym rozpalić jakikolwiek ogień. Przypuszczam, że większość osób wykonałaby ten test na przykład na sianie. Wbrew pozorom jednak w lesie ciężko jest znaleźć suche siano, zdecydowanie łatwiej dostępny jest na przykład mech. Spróbujmy teraz go sobie podpalić.
Getting caught with a few thoughts, 'cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Giving what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And though I am not going through life regretfully, I'd rather work non-stop, what they call incessantly, than work some odd job just to live life pleasantly. Already got lost in my mind, not a fantasy, I'm getting it. Forgotten so
Coś tu się dymi, jednak jak widać nie jest to wcale takie proste. Załatwiłem troszkę więcej mchu.
not bought, I'm sold, my stock rocks, it's gold. Hey, knock, knock, behold, it's shit, talk to close. I ain't stopping though, it's hip-hop, you know. Or is it rock and roll? I'm not dropping down.
Słuchajcie, nie było to łatwe, jednakże jak widzicie się udało. Ręka mi już po prostu odpada, jednakże jak widzicie jest to do zrobienia. Myślę, że gdyby nabrać w to wprawy, byłoby to znacznie łatwiejsze. Kolejny gadżet z naszego zestawu to taka kosa, rozpakujmy ją sobie. Jest ona dość ostra, więc sprawdźmy sobie, czy nada się na przykład do naostrzenia patyka.
Taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't here to make friends. Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Yeah, no, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up now. Yeah, I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up. I carve words like a weapon, attack with no questions, in my own section.
Jak widać, nasz nóż jest bardzo ostry i bez problemu naostrzyłem nim ten patyk. Naprawdę nie spodziewałem się tego po tym nożyku. W takim typowym zestawie survivalowym nie mogło oczywiście zabraknąć mocnej latarki. Latarka jest oczywiście wodoodporna oraz posiada zooma. Sprawdźmy teraz sobie, jak to świeci w terenie.
In action and progressing, I go off on the enemy, that's what makes them scared of me. Make my plans carefully, then Execute them daringly. They say I act recklessly, but that's why I'm effective. See, you can't predict my tendencies. I offer no transparency. Some people think I'm lost, others think I'll be a legend. I'm never gonna stop till I'm one above second. And my thoughts at the top, but my mind stay present. Don't let your dreams stop, cause dreaming is a blessing.
Yeah, they doubt me all the same. Told me I won't make a name, but it's not about the fame, it's about keeping me sane. So I stay within my lane, feel my blood pump through my veins, feel adrenaline, no pain. Welcome all to my domain. Yeah. So let me break it all down for you.
Taka survivalowa latarka powinna być pancerna, czy jest w rzeczywistości, za chwilę sobie sprawdzimy. Przygotowałem dla niej test, który zniszczył już wiele głośników bluetooth na tym kanale. Sprawdźmy sobie teraz, czy nasza latarka będzie świecić po całym dniu spędzonym w minus 25 stopniach Celsjusza. No i niestety ona nie działa, także niestety latarka nie przetrwała tego testu lub po prostu rozładował się akumulator, a byłoby to całkowicie normalne, ponieważ w niskiej temperaturze akumulatory się rozładowują. Zobaczymy, czy będzie działać po jego wymianie. Jednakże, aby wymienić akumulator, musimy najpierw naszą latarkę z tego lodu wydobyć.
Break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never.
Zrobimy to sobie w warsztacie, aby nie usyfić całego studia, więc przepraszam was za ewentualnie słabsze oświetlenie oraz akustykę tutaj. A teraz bez gadania zabierajmy się do roboty. Lód jest naprawdę mocny, minus 25 stopni Celsjusza robi robotę. Czas na ciężki sprzęt.
You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to
Nawet prasa ma z tym problem, aż się zaczęła pocić. Można powiedzieć, że latarkę prawie udało się wydobyć, jednakże cały czas ona nie działa. Sama bateria również zamarzła. Teraz chwila prawdy po wymienieniu baterii. Nasza latarka świeci. Mimo iż jest ona wodoodporna, to tak hardkorowy test z lodem niestety przegrała. Tak czy siak fajnie, że w ogóle działa. Kolejny gadżet z naszego zestawu to podwójny, bardzo mocny gwizdek. Jak widać, są to dwa gwizdki w jednym i może się on nam przydać na przykład do wzywania pomocy. Jeśli macie teraz słuchawki na uszach, to je zdejmijcie. Jak widać, nasz gwizdek wyciąga nawet ponad 128 dB. Jest to już powyżej progu bólu i faktycznie uszy od tego bolą nieziemsko. Jednakże co nam po uszach w sytuacji, gdy gadżet może uratować nam życie. Dodatkowo warto dodać, że jest to gwizdek bezkulkowy metalowy, więc raczej nie ma szans, aby coś nam się w nim uszkodziło. Kolejny gadżet z zestawu to bardzo ładny metalowy kompas. Tu w studiu nie będzie on działał, ponieważ wokół jest za dużo elektroniki, ale za chwilę wyjdziemy sobie z tym na dwór. I jak widzicie tutaj, z dala od wszystkich metalowych przedmiotów kompas pokazuje prawidłowo.
A więc gadżet jak najbardziej działa. Następny gadżet jest to tak w zasadzie wiele gadżetów w jednym, a jest to oczywiście karta survivalowa. Sama ta karta ma 11 funkcji. Ten mały gadżecik wykonany ze stali nierdzewnej może nam służyć m.in. jako otwieracz do puszek, nóż, śrubokręt, linijka, otwieracz do butelek. Mamy tutaj również 5 rozmiarów kluczy płaskich. Znajduje się tu również klucz motylkowy, piła, otwór do zawieszenia np. przy kluczach oraz kątomierz. Sama piłka jest stosunkowo ostra, więc możemy tym coś przeciąć. Możemy tym też na przykład odkręcić jakąś śrubę. Co do samego noża z naszej karty, również jest on dość ostry. Zwykłą krzyżakową śrubę również tym bez problemu wykręcimy lub wkręcimy. Samo w sobie raczej nam życia nie uratuje, jednakże kto wie. Mimo to jest idealnym uzupełnieniem do naszego zestawu survivalowego. Kolejny gadżet prezentuje się w taki sposób i jest on powszechnie używany przez np. straż pożarną czy pogotowie ratunkowe. Jest to oczywiście koc termiczny. Jeśli kiedykolwiek leżeliście pod takim kocem, myślę, że idealnie wiecie, ile daje to ciepła. Gdy włożymy pod sam koc głowę, robi się naprawdę cieplutko.
And it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together.
Dodatkowo mimo iż koc pozornie odbija całe światło, to my będąc pod nim wszystko dookoła widzimy. Zajmuje to około 100 razy mniej miejsca niż na przykład śpiwór, ponieważ możemy to schować nawet do kieszeni, a efekt jest naprawdę niesamowity. Myślę, że to akurat powinien każdy sam przetestować. Gdybyście na przykład w zimę wpadli do lodowatej wody, taki koc może uratować wam życie. I jest to niewątpliwie jeden z lepszych gadżetów w tym zestawie. Dodatkowo warto dodać, że taki koc jest wodoodporny i odbija 90% energii cieplnej wytworzonej przez nasze ciało. Aby pokazać wam działanie tego koca, zrobiłem sobie, jak widzicie, dwie herbaty. Temperatura każdej z tych herbat to około 70 stopni Celsjusza. Zostały one zrobione w tym samym czasie oraz w identycznych szklankach. Jedną z tych herbat przykryłem naszym kocem termicznym. Za jakieś pół godziny sprawdzimy temperatury na obydwu herbatach. Nie owijałem tej herbaty jakoś specjalnie tym kocem, przykryłem tylko jedną warstewką, więc nie spodziewam się jakichś porażających efektów tego testu. Jednakże powinien on pokazać, że koc działa. Słuchajcie, minęło około pół godziny, temperatura herbaty nieprzykrytej spadła do 43 stopni Celsjusza. Sprawdźmy teraz herbatę przykrytą kocem termicznym.
Looking at my hand and it's steady, I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now, yeah, they hearing me laugh. All the crowds repping.
Temperatura tej herbaty to 60 stopni Celsjusza, więc różnica jest naprawdę spora. A więc naukowo potwierdziliśmy to, co już w sumie wszyscy wiedzieli, czyli że ten koc po prostu działa. Kolejny gadżet to znowu latarka, z tym, że ta latarka, jak widzicie, jest bardzo malutka. Jest to latarka do kluczy i służy ona do eksplorowania trudno dostępnych miejsc. Posiada ona blokadę, więc może świecić cały czas, dzięki czemu służyć ona może na przykład jako oświetlenie do namiotu. Następny gadżet to długopis taktyczny, rozpakujmy to sobie. Nasz długopis jest bardzo duży i niewygodny do pisania, jednakże pisać się nim da. Taki długopis jest wodoodporny i będzie pisał nawet po zamoczeniu. Dodatkowo na przykład możemy nim wybić szybę. Zobaczcie, od delikatnego stuknięcia nasza szklanka pęknie.
W taki sam sposób możemy na przykład wybić szybę w samochodzie. Następny gadżet to bardzo ostra piłka ręczna, więc teraz wypadałoby tym coś ciąć. Nasza piłka jest elastyczna, więc możemy ją idealnie przystosować do cięcia różnych kształtów. Nie będziemy tym ścinać żadnych drzew, jednakże mam inny sposób na pokazanie wam, że to działa. Karton gips tnie się tym jak masełko. Z drewnem nasza piłka również nie będzie miała żadnego problemu. Jak widać, gadżet działa świetnie. Kolejny gadżet wygląda dość niepozornie, jednakże w rzeczywistości może bardzo ułatwić nam życie. Gadżet rozpinamy sobie, po czym montujemy go na korku butelki. Trzyma się to bardzo dobrze i teraz możemy to sobie zamocować na przykład do plecaka. Teraz nie musimy już sięgać do plecaka po wodę, ponieważ mamy ją zawsze pod ręką. Dodatkowo, żeby się napić, nie musimy wypinać całego uchwytu, wystarczy go zdjąć. Bardzo pomysłowy i przydatny gadżet. Cóż, podsumowując, uważam, że świetny gadżet na wszelkie biwaki czy wyprawy survivalowe, chociaż dużo miejsca nie zajmuje, więc można go brać na wszelkie dłuższe wyprawy. Uważam, że dzisiejszy testy zestaw zdał bardzo dobrze. Cóż, w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeśli wam spodobało, to koniecznie poinformujcie o tym łapką w górę. A takich odcinków na pewno będzie więcej, aby ich nie przegapić, możecie również zasubskrybować kanał. Link do zestawu macie w opisie filmu. Znajdziecie tam również link do naszej grupy na Facebooku Basownicy Kuby. Pomagamy tam m.in. w temacie wyboru głośników Bluetooth. A na dziś już nie przedłużam, no i narka.